Siemaneczko wszystkim, lecimy z Q&A. Pytania zadawaliście mi na Instagramie, także działamy. Pierwsze pytanie od Tomka. Czym się różni kalistenika od SW? Kalistenika to jest ogólna nazwa, tak samo jak street workout. Jedyna chyba różnica to jest, że kalistenikę, nie wiem, można ćwiczyć na sali, na hali, w miejscach zamkniętych, a street workout to jest taka ogólna nazwa treningu na dworze. Tak zwany uliczny trening. Drugie pytanie od Damian10SW. Spadłeś w HS-ie na plecy, miałeś jakieś kontuzje, upadki? Spadłem w HS-ie, jak się uczyłem, ale uczyłem się na śniegu, dlatego mnie to nie bolało. Ale próby, próby, staraj się gdzieś na miękkim podłożu, żebyś kontuzji nie nałapał. Upadki miałem dwa z drążka, jak próbowałem freestylować, to spadłem. Jedna poważniejsza kontuzja to chyba wybicie barku, bo przeskakiwałem nad drążkiem i chciałem złapać się w backleverze i mi cały staw barkowy, cała obręcz barkowa obkręciła się i miałem potem i siny bark, i kontuzja na prawie 2 miesiące. Ale chyba więcej nic się takiego poważniejszego nie działo. Trzecie pytanie od Katarzyn01. Opowiedz o tym, jak długo ćwiczyłeś, zanim były efekty. Powiem szczerze, że zaczynałem kalistenikę street workout, jak robiłem 2 podciągnięcia i po pierwszym pół roku widziałem progres i naprawdę zwiększyłem ilość chyba do 14 powtórzeń. Wtedy też już zacząłem nawet łapać backlevera. Fakt faktem był to mocny banan, ale był trzymany i human flagę przez chwilę. Jakiś urywek wrzucę, więc będziecie mogli zobaczyć, jak to wyglądało po pierwszym pół roku treningów. Kolejne pytanie od Damian 10SW. Człowiek baza czy bardziej elementy? Powiem szczerze, że lubię to i to, lubię statykę bardzo mocno, więc sobie cały czas gdzieś tam planche'a i handstanda i takie elementy ćwiczę, ale nie ukrywam, że jak sobie dołożę ciężar na pas i zrobię bazę, to jestem też bardzo zadowolony. Po prostu cieszę się, że mogę trenować i że jestem zdrowy.
S. Jasiu, gdzie kupić kamizelkę obciążeniową do ćwiczeń? Na stronie bushido-sport.pl, tam wchodzicie, wpisujecie kamizelka obciążeniowa w wyszukiwarce i Wam wyszukuje. Dodatkowo na hasło Arek Strzępek SW macie 10% rabatu na właśnie cały asortyment od nich. Następne pytanie od Kaligost. Plan na trening z ciężarem. Zapraszam Cię na priv i Ci wszystko opowiem, rozpiszę, powiem, pomogę. I wszystkich innych również zapraszam. Pytanie od Tomka. Lepiej się podciągać 3 razy z 30 kg, czy 20 razy bez żadnego ciężaru? Zależy, jakie chcesz wyniki osiągnąć, czy chcesz bardziej iść w stronę wytrzymałości i robić dużo podciągnięć, dużo repów, czy w stronę siły i masy mięśniowej, wtedy dokładamy ciężar i lepiej iść w stronę ciężaru. Aczkolwiek ja wolę miksować i zrobić sobie raz w tygodniu trening na repy, a raz w tygodniu trening z ciężarem i dla mnie jest w porządku. Musisz wiedzieć, co chcesz osiągnąć i nie wiem, czy chcesz gdzieś w zawodach startować. Standardowo dużo też pytań dostaję, ile mam lat, ile stażu treningowego, jaka waga, jaki wzrost, także macie to na Instagramie, na moim profilu, ale powiem, że mam 23 lata, 7 lat trenuję, mój wzrost to 1,78 m i waga 73,5 kg. Co myślisz o treningach codziennie? Czy warto robić przerwę? Ja uważam, że trzeba słuchać swojego ciała i jeśli masz odpowiednią regenerację, chodzisz do fizjoterapeutów, gdzieś tam relaksujesz się, masz czas na dobrą regenerację, to można ćwiczyć codziennie, a jak ci tego brak, masz, nie wiem, dużo pracy, natłok myśli i nie możesz się dobrze zregenerować podczas snu, nie chodzisz jakoś bardzo często do fizjoterapeuty albo wcale, to warto zrobić sobie przerwę. Ja sam nie zawsze mam czas, więc ćwiczę 4 razy w tygodniu. Macie jakieś pytania do mnie, to walcie na Facebooku albo na Instagramie. Naprawdę nie ma co się bać, ja odpisuję chętnie. Czasem mam grobową minę na filmikach, ale to nie oznacza, że jestem zły, groźny czy zmęczony czymś, po prostu nie potrafię się zawsze uśmiechnąć. Także dzięki za oglądanie, miłego wieczorku, dnia, siła!